Jesteśmy w samo południe. Jesteśmy w samo południe. Nie bójcie się, nikt nas dzisiaj nie zagłuszy. Jesteśmy tu czwartego czerwca w samo południe. Widzę ocean ludzkich głów, morze biało-czerwonych flag. Są nas tysiące, tysiące ludzi z Polską w sercach. Tysiące, dziesiątki tysięcy, miliony przed telewizorami Polek i Polaków, którzy nie dali się złamać, nie dali się zastraszyć, nie dali się zniechęcić. Polska jest w naszych sercach i dlatego przetrwaliśmy te trudne lata. I dlatego dzisiaj, w rocznicę wolnych wyborów, w rocznicę wielkiego zwycięstwa, którego symbol i twórca stoi tu obok mnie, prezydent Lech Wałęsa. To słowo dziękujemy, dedykujemy panu prezydentowi i całej generacji, całemu pokoleniu Solidarności, które wywalczyło konsekwencją, odwagą, bezkrwawo, bez przemocy, wywalczyło wolność i niepodległość. Dzisiaj przed nami stoi podobna misja, o podobnej wadze. I dzisiaj też wszyscy ludzie dobrej woli w Polsce będą swoją konsekwencją, odwagą, spokojem, optymizmem, będą szli do zwycięstwa. Chcę wam powiedzieć, jak patrzę dzisiaj tu na centrum Warszawy, na niekończące się tłumy ludzi, którzy przyszli zamanifestować swoją złość, ale też swoją nadzieję, że dawno już nie pomyślałem, że słowa tu jest Polska tak bardzo pasują do miejsca i czasu. Tak, tu jest Polska!
Pierwszym krokiem do zrzucenia niewoli jest być odważnym, aby być wolnym. Pierwszym krokiem do zwycięstwa jest poznać się na własnej sile. Jesteśmy tutaj dzisiaj, żeby cała Polska, cała Europa, cały świat, żeby wszyscy zobaczyli, jak jesteśmy silni, ilu jest nas gotowych, podobnie jak wtedy czterdzieści trzydzieści lat temu, walczyć znowu o demokrację, o wolną Polskę, o nasze prawa. Tego głosu, tej fali już nic nie zatrzyma. Olbrzym się obudził. Jestem dumny i szczęśliwy, że mogę dzisiaj tu w Warszawie w samo południe powiedzieć: zwyciężymy!